Cześć, jestem Kuba. W dzisiejszym vlogu pokażę Wam, jak wygląda mój zwyczajny dzień. Od poniedziałku do piątku. Szkoła, co robię, z kim się spotykam, jak spędzam swój czas. Wszystko zależy od dnia tygodnia, ponieważ w poniedziałki mam spotkania klubu School Government Association. Jest to rodzaj takiego samorządu szkolnego, tylko to polega na tym, że uczniowie, uczennice nie wybierają swoich przedstawicieli. Każdy, kto ma ochotę włączyć się w działania na rzecz swojej społeczności lokalnej czy szkoły, zgłasza się do tego klubu, działamy. Od wtorku do piątku wszystko wygląda zwyczajnie. Wsiadam do autobusu, jadę do szkoły, wysiadam z autobusu. Moją pierwszą lekcją, to nazywa się to blokami, moim pierwszym blokiem jest WOS i ekonomia. Opowiadam Wam o moich lekcjach w pierwszym filmiku. Następnie przechodzę na homeroom. To jest 40 minut, podczas których jesteśmy zebrani w małej grupie, około 15-20 osób i powinniśmy się uczyć na jakieś lekcje, odrabiać zadania domowe, jednak w większości większość osób wykorzystuje to na spotkania towarzyskie. Ja na przykład wychodzę z założenia, że jestem tutaj przez pół roku, mam poznać język, więc rozmawiam sobie z ludźmi, których tam poznałem. A że szkoła nie jest tutaj wymagająca, to po prostu później przychodzę do domu, pół godziny, maksymalnie godzina jestem skończony, to znaczy wszystkie mam zadania domowe odrobione, jestem nauczony na wszystko. Później mam język angielski 4. Po języku angielskim przechodzimy do teatru. Obecnie napisaliśmy swoje scenariusze i na początku maja każdy z nas będzie przedstawiał swoje przedstawienie. Wybraliśmy sobie aktorów, którzy będą w nich występowali, aktorki, i będziemy przedstawiali swoje przedstawienia na początku maja. No co, no jest to projekt roczny, każdy uczeń czy uczennica, który uczęszcza na teatr, musi go zrobić. Później mam przerwę na lunch, około 40 minut. I później ostatnia lekcja, historia amerykańska. Później wracam do domu, odrabiam zadania domowe, spędzam czas z moim bratem z Niemiec. Rodzice ciężko pracują, więc przychodzą przeważnie około 19, 18, 20, czasami na to 23. Jemy obiad, idziemy spać, w piątek jedziemy do Lancaster, tam mieszkają moi dziadkowie, spędzamy z nimi czas, w sobotę też się czasami zdarzy, gdzieś pojedziemy. I w niedzielę kościół, jak zwykle. Dobra, dzisiaj sobie zrobiłem gofry z syropem klonowym, znaczy się nazywa syrop do naleśników, ale smakuje jak syrop klonowy, nie wiem, czy to jest syrop klonowy. Winogronka i kawę z mlekiem. Cześć, właśnie jedziemy do szkoły. Mój brat jest za mną, je śniadanie. Za chwilę wam go pokażę. Autobus przeważnie stoi o 7:25, a w szkole jesteśmy o 7:50, 7:45.
I Pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all. Please be seated for a moment of silence.
Moimi pierwszymi zajęciami jest WOS. Na pierwszej lekcji zawsze są ogłoszenia i po ogłoszeniach następuje Pledge of Allegiance. Jest to przysięga na flagę Stanów Zjednoczonych, która ma na celu obudzić uczucia patriotyczne, miłość do ojczyzny. Dokładnie tego nie rozgryzłem, nie wiem, co to ma na celu, ale wygląda tak, że każdy staje, łapie się za serce, patrzy się w kierunku flagi Stanów Zjednoczonych i mówi: I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with a liberty and justice for all. Później każdy już tak na spokojnie siada, myśli i następuje komenda Please be seated for the moment of with the liberty and justice for all. Później każdy siada i myśli o swoim dniu, co może zrobić, wycisza się i zaczynamy normalne lekcje. Właśnie wróciliśmy do domu. Przeważnie do domu wracamy około godziny 16. Wyprowadzamy psy. Za chwilę Wam pokażę, jak to robię. Mamy 3 psy w domu. Dwa pudle i jednego shih tzu, które są niezwykle absorbujące, naprawdę. Po powrocie około 16:20-30 jemy coś. I jeśli mamy lekcję, zabieramy się do lekcji. Jeśli nie, to oglądamy telewizję, idziemy do swoich pokoi i tam robimy coś na telefonach, porządkujemy, zajmujemy się swoimi sprawami, albo jedziemy gdzieś z rodzicami. Tutaj obiad się jako kolację. Jeśli oboje rodzice wracają do domu wcześniej, to przeważnie jemy razem wszyscy kolację około godziny 20. Po kolacji około godziny 10:30, przepraszam, 22:30, 11 kładziemy się spać. I tyle, koniec dnia. Następnego dnia wstaję o 6:50 i zaczynamy od nowa. Ja już jestem po kąpieli. Za chwilę przygotuję sobie łóżko do spania. Pora spać. Następny dzień szkoły już jutro. Mam nadzieję, że dzięki temu vlogowi dowiedzieliście się, jak wygląda życie normalnego amerykańskiego nastolatka, amerykańskiej nastolatki i co was czeka podczas wymiany. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!